Sipping on my cup, got my photo. Sipping on my cup, got my photo. You know she love the camera. Snapping the picture the way she be moving, I love the camera. Sipping on my cup, got my photo.
Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, znajdujemy się na kanale C C Creations na YouTubie, e, skąd pokażę wam dzisiaj dwa najnowsze filmy, które tak poza tym są mega, mega fajne i ogólnie nie mogę już doczekać tego, co zostanie dodane. Zapraszam was na mojego Instagrama, bo są tam fajne relacje, zdjęcia i w ogóle wszystko, więc tam was odsyłam. A w chwili obecnej będziemy e, tutaj już oglądali. Oczywiście e, tutaj ta muzyka zostanie zamieniona w celu nieusunięcia mi filmiku, więc e, musicie mi to wybaczyć i my już będziemy oglądali e, tutaj e, pierwszą, pierwszy tutaj materiał wideo, e, jaki został dodany. Tutaj jest intro, tutaj jest spoiler, ale my już jesteśmy na to przygotowani. E, I tutaj, kochani, widzimy konia belgijskiego, czyli nową rasę, jaka zostanie dodana do, do gry. Ten skrypt i animacje nie są jeszcze w grze i jakby w plikach i, i, i to jakiś tam blender, coś tam. E, no, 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 jakieś teksturki, ale to nieważne, nieważne, oglądamy. Tak, więc tutaj będą kolorki pokazane. One jeszcze właśnie tak nie są pokazane, e, tak jak to zawsze na spoilerach jest. One po prostu, e, ze względu na to, że nie są jeszcze tak do końca w plikach, jak tam, tam wyczytaliśmy. E, no i tutaj są pokazane wszystkie maści tych koni. E, tutaj jest e, tak trzysta sześćdziesiąt. E, no i moim zdaniem te konie są podobne do, do jorwików gorącokrwistych. E, tak, no nie wiem, nie wiem, mnie się tak wydaje. Może to dlatego, że się nie znam, to też bardzo możliwe. E, jest tutaj parę tych maści. E, tutaj jest właśnie kolor trzeci. E, tak on tutaj wygląda. Tutaj no po prostu jest cały czas to samo pokazane, więc e, nie będziemy tego oglądali. E, jest taka maść, e, maść taka... Jest tutaj również taka maść, e, taka maść, e, teraz tutaj będzie maść jelonkowa, e, która tak poza tym chyba jest moją tutaj e, best, jaka, jaka jest, jaka mi się podoba najbardziej, po prostu ta najbardziej przypadła mi do gustu, naprawdę bardzo fajnie tutaj to wygląda, ten kolor oczek e, też bardzo tutaj fajnie pasuje. E, kolejny kolor to jest kolor taki, taki czarny, taki kary, kary koniś. E, tutaj e, z tą białą skarpetką e, na nóżce. E, też takie ma oczka jak tamten. E, teraz jest taki. Chociaż one wszystkie są słodkie. Ale nie, tamten, tamten jelonkowy jest jakiś taki, jakiś taki, e, moim zdaniem najbardziej przypadł mi do gustu. E, teraz tak, e, tutaj jest ta maść. I później tutaj są... E, aha.
Czyli chyba jeszcze nie wiadomo, czy ten, ten, ta maść akurat będzie, tutaj coś jest napisane. E, więc tak. Em, I tutaj jest e, koń Thompsona pokazany. Jakby wygląda w tej e, takiej e, normalnej tutaj ten, ale on no ładny jest, ładny jest. I tutaj jest, a i już jest koniec, a więc, a więc e, ciekawie, ciekawie. Tutaj tak pomijałem, bo ten film za bardzo nie był ciekawy, ale teraz przejdziemy sobie do filmu drugiego, który już naprawdę jest bardzo fajny. E, więc tak, to jest ten film i e, jak widzicie, już tutaj trochę oglądałem, więc damy to sobie tutaj. E, też oczywiście jest o spoilerach, spoilery, spoilery, ale my się tym nie przejmujemy. I już tutaj widzimy, kochani, e, nową maść Shaira, bo zostanie dodane siedem nowych umaszczeń. E, tak jak z tego co pamiętam było napisane w aktualizacji. Oczywiście e, chody, tak jak ktoś mi ostatnio napisał, są e, identyczne jak e, przy takich e, normalnych rasach koni. Jakby wiecie, e, chody się nie zmieniają, o to chodzi. E, no ale on e, tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo słodziutki. To jest ten kob irlandzki. E, teraz przechodzimy do kwarterka. E, nowe umaszczenie. Ten kolor n- naprawdę, naprawdę moim zdaniem jest e, fajny, fajny kolorek, fajny, fajny. W sumie nie wiem, czy o podobnym kolorku kiedyś nie było Mustanga, z tego co pamiętam, no ale nie mogę się mylić, to też bardzo możliwe. <laughs> Więc tak, e, tutaj jest, o, no on, on też jest słodziutki, słodziutki jest. Teraz widzimy tutaj e, konia e, pełnej krwi angielskiej. Chociaż nie wiem, czy podobna maść już nie jest. Chyba że to jest z, inne, e, z innej rasy. Ale, ale już... A, wiem. E, taka maść jest z tych achałków tekińskich. Bardzo podobna. No, ale słodziuśne. Te oczka też niebieskie są bardzo, bardzo słodkie. Bardzo ładne. Teraz widzimy tutaj już pierwszego konia islandzkiego, w którym ja po prostu jestem zakochany. No patrzcie na niego, czyż on nie wygląda pięknie? Wygląda. Naprawdę to umaszczenie jest cudowne i, i ja nie wiem, ja, ja go chcę, ja go chcę. Kto mi go kupi? On jest naprawdę bardzo, bardzo słodziaśny. Bardzo mi się podoba. Te plamki e, bardzo uda- dodają mu uroku. No, no nie wiem, Islandy to są takie, takie no, no słodziaszki, a on to w szczególności jest słodziaszek, więc no, no, no bardzo słodki. I teraz jeszcze będzie tutaj e, ta druga maść e, za chwilkę. Bo ja już ten film e, wczoraj oglądałem, no po prostu, o właśnie. Tutaj jest ta druga maść, e, bo ja już po prostu nie mogłem się doczekać.
Nie mogłem się doczekać. I ta maść też bardzo mi się podoba. Bardzo jest fajna. E, taki gniadoszek, e, bardzo ładny, bardzo ładny. Bardzo mi się naprawdę podoba. Chociaż jakbym miał kupować tego, czy, e, tego, tego pierwszego, to chyba bym kupił, e, tego pierwszego, tego, tego, e, w takie plamki, bo te, ten plamkowaty jakoś, jakoś mi się bardziej podoba, ale ten też jest bardzo słodki. On jest, e, bardzo podobny do tego starego, e, Islanda. O, tutaj jest Appaloosa, do tego Islanda drugiej generacji, ten chyba też był taki. I ten Appaloosa też ma bardzo ciekawe umaszczenie. E, no, bardzo ciekawe, jak tamte Appaloosy są takie bardziej kropkowate, tak ten tutaj ma tylko, e, ma te plamki, więc, e, no, ale, ale też bardzo ładnie wygląda. Bardzo mi się podoba ogólnie. Bardzo ładne są te maści, tak wam powiem, bo ja już to, tak jak już wam mówiłem chyba z dziesięć razy, oglądałem to wideo wczoraj, bo nie mogłem się doczekać, <laughs> więc, e, tak. Ta ma-, e, ta grzywa też jest bardzo fajna, bardzo fajny kolorek ma. Tutaj widzimy, e, nową maść Pasofino i ona też ma tutaj, e, taką małą skarpeteczkę, e, z przodu, z przodu i, i też, e, dodaje jej urok moim zdaniem. Ale wy już oczywiście wiecie, e, jeżeli kup-, kupiłbym, e, Pasofino, to kupiłbym tego, co był na urodzinowym, e, tym festiwalu całym, to tego bym kupił, bo on moim zdaniem jest bardzo, bardzo fajny i ładny i w ogóle, więc, e, tego bym kupił, ale ten też jest bardzo ładny. Patrzcie, nawet ma, e, tutaj jabłuszka, więc no, postarali się nad nim. Tak z daleka tego nie było widać, e, widać. I teraz tutaj są, e, nowe, e, nowe rzeczy, nowe tutaj, e, rzeczy, do, które tam w plikach coś tam. E, I to nie jest, e, to nie jest do Percherona, American Paint Horse, Appaloosa, aha, i do belgijskiego tego konia, który niedługo zostanie dodany. Mm, więc ciekawie, ciekawie. O, czyli tutaj, e, po prostu, co to jest? To, to są ogłowie? Czy co? Czy nowy set chyba? Chyba nowy set. Tak, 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 to jest chyba nowy czapraczek, bo te czapraczki też nie są na każdego konisia. Więc tak, no ale, ale fajne, fajne, fajne. Chyba tutaj się zmienia ten czapraczek, albo jestem ślepy. Tak, czapraczek się zmienia, albo siodło. <laughs> Ale, ale czapraczki są bardzo ładne, bardzo mi się podobają. Fajne kolorki mają tak ogólnie. Tak, tutaj jest biały. Teraz jest tutaj czarny, to już widzieliśmy go wcześniej, teraz jest taki szarawy, też ładny. O, różowy, ale ja już taki różowy to już posiadam. O, niebieski też bardzo ładny. Y, zielonkawy też bardzo fajny, fajny, y, na jesień. O, tutaj taki to, to by mi się przydał na, na... O, żółty też bardzo ładny, żółty tak na lato, bardzo ładny. Ten czerwony tak bardzo na jesień jakoś, albo na zimę. Ten niebieski, ten... O! Widzieliście to? Czekajcie.
Tu, dlaczego tu... Teraz to zauważyłem. Są znaczki H and M-u, o co chodzi? Czy to jakaś była współpraca? Nie wiem, nie wiem. Jeżeli ja jestem niedoinformowany, to, to weźcie napiszcie w komentarzu. No ale tak to wygląda. Więc tutaj na sam koniec takie zaskoczenie nas dotknęło. Napiszcie koniecznie, kochani, co wy o tym sądzicie. W chwili obecnej to wszystko. Ja, ja tym H and M się tutaj tak trochę, no, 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 no dziwne, dziwne, nie widziałem tego wcześniej, e, bo nie oglądałem tego filmu całego. A więc no ciekawe, ciekawe, czy to jakaś współpraca poleciała, nie wiem, nie wiem, co się jeszcze okaże. W każdym bądź razie, ja wam powiem, że bardzo mi się podobają te nowe maści tych koni, w szczególności tych Islandów, e, bo one są bardzo ładne, też bardzo ładny jest ten Apalosa. Konie belgijskie też mają ładne umaszczenia i ciekawe, jak będą wyglądały ich chody, ale to już na pewno przekonamy, e, przekonamy się już niedługo, jak one, e, zostaną już dodane w pełni do plików i będą chody i w ogóle wszystko. E, więc jeżeli to będzie, to na pewno to nagram, a w chwili obecnej życzę wam miłego weekendu, a więc bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!